Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie brak czasu, psychologia. Na czym polega ta psychologia związana z brakiem czasu? Dlatego, że niektóre osoby mają brak czasu, a oczywisty i rzeczywisty mają brak czasu, dlatego że są oni zajęci i po prostu wykonują swoje zadania, ale nie wiedzą, czy te zadania przyniesią im te wyniki, które chcą otrzymać po wykonaniu tych zadań, dlatego że wykonujesz zadania nie dlatego, że chcesz wykonywać, dlatego że chcesz wykonywać. Sprzątasz, weźmiemy przykład, sprzątasz mieszkania nie dlatego, że chcesz po prostu sprzątać, ale dlatego, żeby otrzymać wynik, żeby było czyste mieszkanie. Zawsze u wszystkich zadań jest jakiś konkretny cel, który chcesz osiągnąć. I po prostu niektóre osoby mają jeszcze ten brak czasu związany z psychologią tak, że po prostu boją się wykonywać te swoje cele życiowe i te swoje ważne zadania. Lepiej oni będą sprzątać swoje mieszkanie po 30 razy, zamiast tego, żeby wykonywać jedno zadanie, które będzie dążyć ich do wykonania swojego celu życiowego. Kupienia mieszkania, samochodu i pojechania na odpoczynek. Po prostu boją się wykonywać takie duże zadania. Zaczynają myśleć, a co będzie jeżeli? A co będzie, jeżeli nie zdążę wykonać ten cel? A co będzie? I zaczynają tak w kółko myśleć. Oni po prostu, jak w jednym filmiku kiedyś powiedziałem, że patrzą na całą górę, a nie sobie pod nogi. Dlatego, że jeżeli patrzysz na tą całą górę i tu jest dla przykładu cel, to widzisz, że za dużo zostaje po prostu zadań do osiągania tego celu, do kupienia mieszkania. A jeżeli patrzysz sobie po prostu pod nogi, to po prostu małymi krokami idziesz do tego celu kupienia mieszkania i osiągania swoich celów. Także to na tym polega. Ale jeżeli masz ten brak czasu i chcesz usunąć ten brak czasu, żeby osiągać swoje cele życiowe, kupić mieszkanie, samochód, pojechać na odpoczynek i nie jeden raz w roku pojechać na odpoczynek, a 2, czy 3, czy 5, czy 10. To znajdziesz w opisie pod tym filmikiem link na moją konsultację, usunięcie braku czasu za 30 minut. W opisie pod tym filmikiem, pod linkiem Upskill-online. Tam będzie ta konsultacja, za pomocą której usuniesz brak czasu raz i na zawsze.
Także chciałbym, jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, co myślisz o tym temacie brak czasu psychologia i czy masz ten brak czasu, z czego myślisz, że on wynika i czy filmik ten był korzystny dla Ciebie. Chcę od Ciebie usłyszeć Twoją opinię o tym. Także znajdziesz dwa dodatkowe filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.